Cześć kochani moi mili, witajcie. Nie da się y, ukryć, y, że dzisiejszymi bohaterami będą mydła kolegi Mokasyn. Nie da się ukryć, bo ostatnio był film ze spakowywania paczki. Także dzisiaj kolega y, jest patronem tego filmu, że tak powiem. Partnerem, patronem. Słuchajcie, przyszły, przyszły trzy próbki, tak wagowo, plus dwa mydła. O, bardzo ładne. Air Cobra, kwasek, czarna wdowa, też próbeczka, schizm, no i pełne mydło yy, Ralph Snowy. Tak bym to jakoś odczytał. Yy, to są dwa pełne mydła. Mydła z plombami, mydła z opisem. Czarna wdowa tylko nie wiedzieć czemu nie ma naklejki z tyłu z opisem. Yy, wszystkie mają plomby i to tak zaklejone, że kurde, mam siłę w łapach, że szynę by skręcił, ale i tak tego nie zerwałem. Yy, to otworzyłem. Tamte są zapieczętowane, nie otwierałem, żeby otwierać na ekranie. Mydło Schizm. Dzisiaj się nim ogolę. Zapach przepiękny. Taka próbeczka dosyć spora. Słuchajcie. Nawet ten jeden glutek to ja wezmę w miskę. Powinno wystarczyć. Miska od Marcela, która mi ostatnio podpasowała i służy. I robi robotę. Ja myślę, że ten glutek to tu mi starczy na golenie. Także taką paczuchę dostałem. Grzebień mi spadł, muszę go, jak wieszałem aparat. Taką paczuchę dostałem. Mydło Schizm. Poprosiłem kolegę Mokasyna o zapachy tych mydeł. Yy, W zasadzie moja Ania to od razu rozpoznała. Ja to jestem burak ze wsi. Yy, to jest zapach, już wam mówię. Yy, i znikło. Yy, Schizm pachnie jak, jak, jak. Yy. I patrzcie, ustawiłem sobie. Jest. Armani Acqua di Gio. To jest zapach tego mydła. Mydła, jak zauważyliście, bo to mydła yy, po nazwach, jest to mydło forumowe, więc przypuszczam, że nazwy to są koledzy, yy, kolegi Mokasyna z forum Golarze. Yy, Zwilżam twarz. Także słuchajcie, no cieszy mnie, że są robione coraz lepsze mydła, yy, polskie coraz lepsze mydła, bo gdy zacząłem swoją przygodę z polskimi mydłami, to było tylko bydło bydgoskie, a teraz w tej chwili mamy yy, mydła domowej roboty kolegi Mokasyna sprzedawane na Allegro. Yy, mamy mydła Fernando, też bardzo dobre mydła. Mamy mazurską manufakturę. Yy, mamy mydła Famulusa, bardzo fajne. Yy, Nosferatu, jeżeli ktoś by chciał naturalne mydło bez piany, to Nosferatu mogę z czystym sercem polecić. Także jest wybór. I nie wiem, po co ja tą michę tu odłożyłem, ale dobra, pędzelek sobie wezmę koński, bo mydełko jest dobre. Powiem wam tak, kolega robi te mydła na takim poziomie, że jakby mi ktoś dał w jakichś puszkach bez opakowań, dajmy na to Stirling, a mydło kolegi Mokasyna, to, to bym nie wiedział, co to jest. Czy jakieś tam jakieś inne mydło z U S A, to bym nie wiedział, co to jest. Po prostu bym nie wiedział. Także mydła są dobrej jakości. I nie mówię tego dlatego, że te mydła dostałem, ale dlatego, że są dobre i sami to zobaczycie. Yy... Dostałem też brzytwę Gold Dollar, jak widzieliście. Kolega kazał jej nawet nie wecować na pasie, tylko od razu użyć. Yy... No powiem tak. Brzytwa chyba nie wiem ile kosztuje, piętnaście dwadzieścia złotych. A kolega się tutaj nad nią ostro napastwił, bo widzę, wyszlifował tutaj tą górę.
Wyszlifował też yy, no generalnie no tutaj widzę symetrię, wszystko naostrzył. Yy, stabilizatory. O, wyszlifowane są stabilizatory. Zwężona jest u góry, czyli wyprostowana, bo te brzytwy mają totalny problem z kątem. Fajnie się chowa. Także jest lepiej zrobiona niż ta moja. No ale ja swoją tylko się naostrzyłem i ogoliłem i nic poza tym. I zapach fajny. Mydło wydajne. Trochę więcej wody. Dwa mydełka już u mnie były na kanale kolegi Mokasyn. No, zapach przepiękny. Kolega mi pisał właśnie Mokasyn, że zanim je puści w świat, to on je sprawdza, testuje. One tam sobie oczywiście schną, tam dojrzewają. Nie znam tam tych całych zasad produkcji, ale to wszystko musi zgrywać. Miska od Marcela też mi służy, też sobie o tu mogę, o, ładnie piankę wyrabiam. Fajna micha, podpasowała mi. Fajnie się ją w ogóle w ręku trzyma, nie? Oprzeć sobie kciuk i tak dalej. Teraz widziałem, że kolega Marcel wprowadza koraliki w tą michę. Moim zdaniem bardziej trafiony pomysł niż te okruszki tamtego korundu. Chociaż ten korund złagodniał i też jest fajnie w tej misce, ale, ale generalnie no moim zdaniem te koraliki chyba się lepiej spełnią, a też mydło przytrzymają i też będą swoją funkcję miały.
Słuchajcie, piana jak marzenie. Czego się można było spodziewać? No szczerze, tak jak mówię, no dwa mydła mam, tak? Yy, także piana jak zwykle jak marzenie. Zapach fantastyczny. Brzytwę kolega mi uszykował, tak jak mówię. Stabilizatory ścięte, boki podcięte, nacheblował się tej brzytwy. Yy, no mówię, nie wiem trochę, czy jest sens coś takiego, takiej zabawy, ale chyba to w formie zabawy jedynie, no bo jeśli brzytwa kosztuje parę złociszy, to tylko forma zabawy, żeby się nad nią tak pastwić i przerabiać. Kolega prosił, żebym zobaczył, jak golą jego brzytwy. Zawsze jest, powiem tak, najlepiej brzytwę to jest sobie naostrzyć samemu gęboleptycznie. I to jest najfajniejsza technika. Zarost mam dosyć króciutki, twardziutki, bo słuchajcie, goliłem się w sobotę wieczorem, jak ja to mówię, przed pracą. Teraz jest, mamy południe. Jutro idę na dyżur. Także No słuchajcie, na pewno nie jest to mój Gold Dollar, który golił. Ja tym Gold Dollarem zawsze mówię, to się goliłem, jakbym się blachą golił. Ten chodzi zupełnie inaczej. Hmm. Mydło fajniutkie. Mydełko Schizm. Super mydełko. Naprawdę. Fajne, bo z tyłu jest, z jednej strony mamy chyba tego schizma, tak jak ojciec chrzestny, a z drugiej strony mamy, nie wiem czy będzie widać, zakład barberski. Tak fajnie to ujęte jest, słuchajcie. Na tej, na tej puszce akurat. Drugie przejście zrobimy. Trochę mi zapachowość psuje. Ostatnio używałem, tym pędzlem się goliłem, używałem More for You tureckiego, cytrynowego. I gdzieś mi ta chemiczna cytryna przebija teraz, wiecie. To jest coś takiego, jak używałem y, borsuka do Bonanzy siedemdziesiąt jeden i gdzieś mi ten lizol <laughs> cały miesiąc, nie mogłem tego lizolu wymyć z pędzla, że tak powiem, tej Bonanzy. No ale generalnie, no co tu więcej chcieć od tej piany? Wiecie, że ja się z pianą nie lubię mścić. To jest po prostu fajnie. Tym się można ogolić. Mm.
Brzytwa goli fajnie, choć nie wiem, czy jej trochę na, na, na niwie jeszcze nie podciągnę pod siebie delikatnie. Kolega ostrzy na kamieniach naturalnych, więc jest to też dla mnie takie doświadczenie zobaczyć, jak goli brzytwa po ostrzeniu na kamieniu naturalnym. No jest to też pierwsze dziewicze golenie tej brzytwy po kamieniu.
Podziwiam kolegę, bo widzę, że sporo pracy włożył, żeby ta brzytwa chodziła. Mnie się nie chciało. Znaczy nie chciało. Ja nawet takich umiejętności nie mam, żeby tak zrobić. Ja po prostu Gold Dollara tylko naostrzyłem i się nim goliłem i to było wszystko. Świetne mydło. Brzytewka też działa. Gdzieś tam na początku mojego golenia, jak jechałem z włosem w dół, taki jakiś delikatny opór, szarpanie, ale generalnie, jak widzicie, bez żadnego zacisku przejeżdżam sobie. Docinam to, co gdzieś mi tam zostało tradycyjnie na tej szyi. No ta brzytwa nie bierze jeńców. No jest dobrze. Podgolenie i tak dalej. Fajnie naostrzona. Nie wiem, tak w pierwszej chwili jak poczułem to szarpanie, to mówię, kto wie, czy jej trochę na naniwę nie dać. I może ją faktycznie dam, ale generalnie, no tak jak mówię, każdy z nas ostrzy inaczej. Yy, goliłem się już brzytwami Ostrzonymi przez Eugeniusza Piotrowskiego i przez yy, Sebastiana Cichomskiego i, i przez Tomka Szreka. Także no teraz mam brzytwę ostrzoną przez Mokasyna. No są różnice w tych ostrzeniach, tak? Różnice w kamieniach, w ostrzeniach, na, na czym się to ostrzy. Ale generalnie fajnie mnie ta brzytwa ogoliła i nie mam żadnych większych zastrzeżeń. No zobaczę, może ją jeszcze troszkę delikatnie naniwą potraktuję, ale to tak bardziej, wiecie, kosmetycznie, żeby była w moim typie, że tak powiem. No tak jak mówię, no każdy ostrzący ostrzy ma swój typ kamieni i ostrzy trochę inaczej. I, no i to są te różnice. Natomiast mydło super. Czego mógłbym się przekonać i to mówię nie dlatego, że je dostałem, ale dlatego, że jest yy, dobre. Tak naprawdę jest dobre. Bo gdyby było kiepskie, to bym wam powiedział, że jest kiepskie. Weźmiemy sobie Aquavelvę. Także naprawdę przyjemne golenie. Fajny poślizg. Brzytwa ładnie chodzi. Miło mi, tym bardziej jak dostaję takie mydło, bo no słuchajcie, to zawsze fajnie, że mogę kogoś, kto mi coś dał, pochwalić, a nie mówić, że to czy tamto jest nie za bardzo. No, także nie no, o. W dalszym też, cią- też ciągu nie wiem, jak kręcić to mydła, żeby wam pokazać, czy przeplatać je z innymi mydłami, czy pokazywać ciągiem pięć mydeł kolegi Mokasyna. Nie wiem, może ktoś w komentarzach mi podpowie, jakie, jak te filmy byście chcieli widzieć.
Jak wam mam to przedstawiać po prostu po kolei? No są to niewątpliwie fajne, ciekawe mydła o nietuzinkowych zapachach. Nie wszystkie są perfumowane. Yy, no co, ja jestem zadowolony w każdym bądź razie. Także kichy nie ma, jak to się mówi. Fajnie ogolony. No i tyle ode mnie na dzisiaj. I może byście też woleli, nie wiem, żeby te odcinki raz na tydzień powstawał odcinek z tymi mydłami. Też tak może być. No, to już no, napiszcie w komentarzach, jak to byście chcieli, żeby to wyglądało. Czy nie wiem, częściej te mydła ciągiem, czy przeplatać z innymi mydłami. Jaką formę po prostu filmów wolelibyście wy jako oglądający. Tyle by było z mojej strony. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć. Hej.